Cześć moi drodzy, witajcie w trzecim odcinku Talii dla początkujących. Tym razem zajmiemy się magiem, jako że jest to kolejna klasa według naszego polskiego alfabetu. I tutaj chciałem wam pokazać coś nieco bardziej interesującego, jeżeli chodzi o jakby przełożenie tego, co ja do was mówię, na rzeczywistość. Jestem w tej chwili na serwerze amerykańskim, na tym samym moim koncie, na którym gram normalnie, jak widzicie. Nie mam tutaj żadnych znajomych, po prostu nikogo nie dodawałem. Chciałem wam pokazać liczbę zwycięstw, którą mam. siedemdziesiąt osiem zwycięstw w trybie rankingowym, dwadzieścia osiem zwycięstw na arenie. Czyli jak łatwo możecie się domyślić, jest to konto, którego nie używałem zbyt dużo. Można by powiedzieć, że nawet używałem go bardzo mało. Pofarmiłem chwilkę areny, zagrałem ze trzy cztery, potem udało mi się zebrać kilka paczek, otworzyłem tutaj paczki z gobliny kontra gnomy, jak pojawił się dodatek. No i z tego tytułu udało mi się troszeczkę, troszeczkę uzbierać. Jak widzicie, grałem tutaj praktycznie samym magiem i w związku z tym właśnie chciałem pokazać wam maga w takiej wersji, gdzie tak naprawdę tych kart nie mam za dużo dostępnych, tak jak właśnie osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z Hearthstone'em. Tym razem nie tak jak w poprzednich przypadkach, gdzie mieliśmy tysiąc dwadzieścia dustu, mam talię, którą grałem tutaj rankingowo, doszedłem w poprzednim sezonie bodajże do rangi trzynastej, ale wynikało to tylko i wyłącznie z mojego lenistwa, bo mogłem spokojnie zajść wyżej i ją później wam pokażę. Teraz chciałem zaprezentować wam talię za zero dustów. Jest to talia, która powiedzmy spełnia podstawowe role maga, czyli kontrolę stołu za pomocą czarów, takich jak pocisk lodu, tajemne pociski, tajemna eksplozja, kula ognia, polimorfia czy fala płomieni. Do tego mamy kilku bardzo solidnych stronników, takich jak chociażby tarczowy z Senjinu, żywiołak wody. Dodałem też arcymaga dla e, obrażeń zaklęć. Tak samo jest tutaj kobold również dla obrażeń zaklęć, to całkiem, e, całkiem nam się przydaje. Oprócz tego mamy Berserkera z Gurubashi, który najlepiej właśnie sprawdza się na magu. Moim zdaniem bardzo fajna karta na początek. Do tego dwie trójki, które w zasadzie wsadzam do każdej z tych podstawowych talii. Łowczyni z brzytwoskórych, moim zdaniem jest to naprawdę świetna karta, chyba jedna z najlepszych tych podstawowych trójek. No i oczywiście kapłanka do bufowania. Dwa bagienne raptory jako taka podstawka, żrący bagienny szlam również nam się przyda. No i elfia łuczniczka jako pi razy drzwi dodatkowy czar, jeżeli tak możemy się wyrazić. Gnomka wynalazca i dwa razy tajemny intelekt, żeby kart nam również nie zabrakło. Myślę, że taką talią spokojnie wyjdziecie powyżej dwudziestej rangi, e, natomiast co dalej, to może być już troszeczkę trudniej. Natomiast jeżeli spróbujecie czegoś takiego, czyli budżetowej wersji Mech Mage'a. Talii, która była bardzo popularna po wyjściu Gobliny kontra Gnomy, e, czyli powiedzmy niecałe pół roku temu, jakoś tak pi razy drzwi. E, talia, która troszeczkę straciła na swojej mocy wraz z pojawieniem się Czarnej Góry, gdzie te karty tam powiedzmy e, nowe się pojawiły, które nieco ją przyćmiły i e, powiedzmy dla maga bardziej tempo stało się interesujące niż mech, natomiast Mech Mage jak najbardziej nadal jest interesującą talią i spokojnie można nim wbić legendę. Myślę, że być może nawet taką listą, jak mam tutaj. Wypadałoby ewentualnie dać jakiegoś Loateba i Antonidasa i Booma, no ale to już są karty, które kosztują tak naprawdę więcej niż cała ta talia. Oczywiście no Loateb jest znak, ale wiecie, wiecie o co mi chodzi. Jest to dość standardowy mech mage z nakręcanymi gnomami, wichajmistrzami, żmijem many, naganiaczem, śniegoczłapem, wkurzotronem tylko raz, golemem zbożowym i pajęczym czołgiem. Golemy zbożowe tak naprawdę w normalnej wersji ich nie ma, no ale tutaj dodałem, żeby było więcej tych mechów. Dwa razy technik, dwa razy goblin grzmotnik, mechaniczny yeti i załogowy szatkownik również razy dwa. Do tego oczywiście kula ognia, pocisk lodu, jedne tajemne pociski głównie przeciwko face hunterom i tym paladynom nowym, niestabilny portal i ogniste działo również nam się tutaj przydadzą i jeden tajemny intelekt, żeby e, za, zamiast e, lazurowego smokowca, czyli karty, której normalnie byśmy używali w ramach e, dobierania, dobierania kart. Tak, to jest ta standardowa piątka. Tutaj tej karty nie mamy dostępnej, ona by jeszcze podwyższyła e, koszt talii. Natomiast zamiast tego mamy tajemny intelekt. I ta, ta talia sprawdza się naprawdę, naprawdę nieźle. E, tak jak mówiłem, no jest to prawie standardowy mech mage, kosztuje tysiąc sto czterdzieści dustu. Jakbyście się postarali i zastąpili powiedzmy tajemny intelekt e, lazurowym smokowcem i ewentualnie na przykład golema zbożowe, dwa razy golema zbożowego Boomem i Antonidasem, to macie już praktycznie idealną talię dla mech mage'a. E, jeszcze teraz pojawiła się nowa piątka e, z dodatku Wielki Turniej. Już patrzę, gdzież, gdzież on jest. Jest ten taki rycerzyk. O, dokładnie. Nakręcany rycerz. Moim zdaniem bardzo fajna karta, która w pewnym stopniu przywróciła mech mage'a do łask, bo jest to kolejne wzmocnienie dla mechów. Bardzo, bardzo fajna rzecz. I jest jeszcze mech, którego spokojnie można używać bez jakiegoś ryzyka. Mamy jeszcze Fel Rivera, natomiast moim zdaniem nie jest to karta, którą, którą można by polecić. Natomiast mamy załogowy podnie-, załogowego podniebnego golema, którego spokojnie można wsadzić raz, dwa, jako ten powiedzmy e, stronnik o wyższej wartości, tak jak e, chociażby szatkownik. E, to jest na pewno karta, która e, pozwoli nam uzyskać jeszcze lepszą kontrolę nad stołem, a o to głównie chodzi w Mech Mage'u, żeby właśnie mieć kontrolę nad stołem i potem przejść do zadawania punktów obrażeń w kierunku naszego przeciwnika. Także spróbujemy sobie zagrać jeden pojedynek. Mam nadzieję, że uda nam się coś ciekawego tutaj ugrać. Zaraz zobaczymy, na której w tej chwili jestem randze, bo nawet sam nie pamiętam. Na randze dziewiętnastej, także myślę, że no właśnie, pięćdziesiąt jeden zwycięstw magiem, także wcale jakoś dużo tego nie jest. Ranga dziewiętnasta, czyli myślę, że dość adekwatna dla tego, odkąd chcielibyśmy zacząć taką talią grać. Oczywiście myślę, że spokojnie można dojść znacznie, znacznie wyżej. Być może nawet do legendy, być może brakowałoby wtedy tych legendarek i potrzebowalibyśmy jednak ulepszyć tą talię, zanim będziemy mogli powyższej, powalczyć o, że tak powiem, wyższe cele. Natomiast w międzyczasie można spokojnie rankingi sobie nabijać mech Mage'em. Myślę, że dlaczego, dlaczego by nie.
Jaina!
No, mamy Paladyna.
Uther! Będę walczyć z honorem.
Zaczynamy, czyli pozbędziemy się dwóch czwórek, liczymy na jedynkę, ewentualnie na ganiacza mechów. No, myślę, że tutaj zagrania są dość oczywiste. Śniegoczłap skontruje całkiem nieźle jego stronników za dwa. Ewentualnie w przyszłości zablokuje możliwość użycia musztry, tudzież Muster for Battle. Golem zbożowy również na pewno się przyda. Możemy ewentualnie zagrać pajęczego czołga, pa, pajęczy czołg, przepraszam. Natomiast golem zbożowy da nam większą gwarancję tego, że goblin grzmotnik będzie mógł zostać odpalony. Trochę sobie tutaj przyciszę. No jest to serwer amerykański, więc powiedzmy połączenie nie jest aż takie dobre, także będziecie musieli mi wybaczyć lekkie tutaj przestoje, że tak powiem. Natomiast mam nadzieję, że nie będzie to jakimś specjalnym problemem. Jest naganiacz mechów, ale jego wykorzystamy sobie nieco później. Teraz idealnie byłoby dla nas, gdyby właśnie nasz przeciwnik zagrał sobie tych rekrutów. Nie wiem tak naprawdę, co może wkurzotron oznaczać. Okej. Powinno być w zasadzie w porządku.
O ile oczywiście R N G nam dopisze. Nie dopisało, bo przecież po co? Oczywiście poświęcamy uszkodzonego golema. Tutaj możemy zamrozić i uniemożliwić zagranie, e, srebrytowego czempiona. Przepraszam, jeszcze te polskie nazwy, e, nie są mi tak do końca mm, znajome, że tak się wyrażę. No tutaj atakujemy twarz, on nie może użyć broni. Tych dwóch rekrutów, e, zabije tego zamrażacza naszego, natomiast szkoda by było poświęcać pięć punktów obrażeń tylko po to, żeby to uniemożliwić. No to moim zdaniem był błąd. Chyba że ma, e, jeszcze jakiś czar, którym, albo inny, inny sposób, żeby wzmocnić tego stronnika, bo musi się pozbyć tej zamrażarki, bo inaczej nigdy tej broni nie użyje. Aha, ale widzę, że mu to odpowiada. No, spoko. Spróbujemy się trochę wysypać na stół. Mamy przeciwnika na trzynaście życia i mamy dziewięć punktów obrażeń w ręku, dostępnych już w następnej turze. Mogliśmy nawet użyć to w tej turze, no ale oczywiście nie było takiej potrzeby. E, powinniśmy być w stanie go w następnej turze wykończyć. Gniew zemsty tutaj kompletnie nas nie obchodzi, niezależnie od tego, co trafi. No nawet nic nie zabił.
Zwycięstwo jest twoje.
Okej. <laughs> To był dość szybki przykład tego, jak ta talia się sprawuje, natomiast jak widzieliście, poradziła sobie bardzo dobrze, bardzo agresywnie udało nam się zagrać, mimo że tak naprawdę naganiacza mechów za bardzo nie wykorzystaliśmy. Ehm, raczej powiedzmy oparliśmy się na czym innym. Ten goblin grzmotnik troszeczkę nam pomógł. No i w zasadzie przez to, że zamrażaliśmy cały czas naszego przeciwnika, to nie miał za dużo możliwości zrobienia czegokolwiek z naszym, z naszym stołem. Tak czy inaczej, taka wersja mech Mage'a i jeszcze troszeczkę w niej brakuje, moim zdaniem spokojnie możecie jej popróbować. To jest mój przykład talii dla maga za nieco ponad tysiąc pyłku. Oczywiście możecie spróbować czegoś innego, możecie spróbować tempo, możecie spróbować e, Freeze Mage'a, możecie spróbować Agro Mage'a. Tak naprawdę wybór jest wasz, tak jak wspominałem, no to jest po prostu moja propozycja tego, co możecie zrobić za dość niewielką ilość pyłku. E, I taka talia myślę, że spokojnie będzie się sprawdzać w grach rankingowych i sporo przyjemności całkiem przy okazji wam przyniesie. E, tak czy inaczej, moi drodzy, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał.
Zapraszam oczywiście do kolejnych. W następnym odcinku zajmiemy się Paladynem. Także mam nadzieję, że uda mi się go jutro wypuścić. Mam nadzieję, że uda mi się tym odcinkiem i tymi, które do tej pory się pojawiły, pomóc Wam w Waszych przygodach z Hearthstone'em, być może coś zasugerować, coś, co Wam się przyda, być może czegoś po prostu Was nauczyć, a może po prostu lubicie <laughs> oglądać i, i słuchać moich, moich wypocin, że tak powiem. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się następnym razem, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!